Witam, świeży tydzień. Zaczniemy od takiego dnia gospodarczego. Co będzie dzisiaj? Dzisiaj chcę przerobić ten stolik. Co mi tu w nim nie pasuje? Chciałbym go pomalować i muszę wyciąć tą, tą poprzeczkę. Dlaczego je chcę wycinać? Docelowo ten stolik będzie stał tu, tu o, w tym miejscu. E, po prostu krzesło pod niego nie wjeżdża przez tą poprzeczkę. No jak się też tak chodzi, to niekiedy się człowiek stuknie. Rzadko, a niekiedy się, niekiedy się, że tak powiem, stuknie w, w, w nogę w ten stolik. Co jeszcze? Chyba polakieruję jeszcze raz ten blat. On jest taki niby polakierowany, niby nie. Jak już to będę miał wszystko ściągnięte, to wezmę, wezmę go, przelakieruję. I chyba zdążę jeszcze tutaj tu półeczkę dorobić na drukareczkę albo na coś. To jest, to jest, że tak powiem, plan na dzisiaj. Taki plan gospodarczy. To co? No bierzemy się za niego.
W sumie mamy już sam szkielet. W miarę sprawnie poszło. Stolik ma siedemdziesiąt pięć centymetrów wysokości. Jeszcze kółka. Sądzę, że też nie powinno być z nimi problemu. I tak Wam się przyznam, że w sumie nie sprawdzałem, jaką mam farbę. Jak widać, kiedyś był żółty. Teraz, że tak powiem, chyba z racji wieku żółty mi się trochę mniej podoba. Yy... Tu się, że tak powiem, standardy nie zmieniły. Malujemy tym, co, co znajdę na półce. A jeszcze nie szukałem. Nawet nie wiem, czy mam bezbarwny lakier. Mam nadzieję, że mam. Znaczy, puszka na pewno stoi, ale czy jest dobra, to nie wiem. Odkręcamy kółka, lekko czyścimy. No i co? Będziemy go, będziemy robić cięcienie. Pierwsze cięcienie. Mam taki plan, żeby tą poprzeczkę w ogóle przenieść gdzieś w okolice środka. Wtedy będę miał o co oprzeć tą półkę, na której teoretycznie ma stać drukarka. Ale to wszystko jeszcze do, do zobaczenia. Dobra, póki co to biorę się za kółka. No i obetniemy tą pierwszą poprzeczkę.
Dobra, jak żeście widzieli, wszystko mamy rozmontowane. Ta poprzeczka została już wycięta. Jaki jest plan? Poprzeczką wjeżdżamy tu. Tak, tu sobie ją spawamy i potem wytniemy tą. I z tej poprzeczki zrobimy kawałek półki, tak mi się wydaje, że będzie najrozsądniej. Tu brakuje nam około centymetra. Może to rozetnę wszystko jeszcze raz i, i złożę od nowa. Przemyślę temat. Przemyślę temat.
Jak możecie zauważyć, rozciąłem wszystko. Jak dobrze mi się wydaje, to ten stół spawałem na początku mojej kariery, czyli jakieś kurwa z dwadzieścia cztery lata temu, dwadzieścia trzy, jakoś tak. Jeszcze chyba elektrodą jechałem. Mocowanie kółek, przejdę przed wami. Mocowanie kółek, jak widzę, jest takie, nie chce mi się tego poprawiać, bo, bo nie ma sensu. Co będziemy teraz robić? Tu sobie szlifowałem. Tu mam kryskę. Tu mam kryskę. I będziemy spawać do kąta. Mam takie trójkąty spawalnicze, magnesy. Nie bardzo im ufam. Nie wiem czemu. Nie wiem czemu im tak nie, nie, nie za bardzo ufam. Wydaje mi się, że nie mają, że u nich kąt jest, ale nie za bardzo prosty, nie? Tak jest moje, takie jest moje odczucie. Były to tanie magnesy kupione w jakiejś sieciówce, nie wiem, w Leroy, może w Obi. Nie no, chociaż to tak wygląda, wygląda w miarę dobrze. Nic z tego strzelać nie będzie. Eee, to co, spawareczka, cyk. Rękawicki. Gaz. Przyłbica, masa przypięta. Czy my gdzieś tu złapiemy masę? Wątpię, żebyśmy złapali masę przez tą farbę. Yy, przypnę masę sobie od razu tutaj. Dawno nie spawałem. Uj, dawno nie spawałem. Masa. Cyk, tak żeby było dobrze, to tędy. Tu jest masa. Powinna być. No i co? Jedziemy powoli. Jeszcze maska, bo zakurzona. Widać, że dawno nie spawałem. Jedziemy.
Nie wiem, w którym momencie bakteria padła. Tak powiem, na tym kanale to nic nowego, że te baterie padają. Dobra. Dobra. Mamy stelaż gotowy. Mamy stelaż gotowy. Jak ja bym chciał przy tym siedzieć? Z tamtej strony by miało być biurko. Znaczy biurko, krzesło. Czyli musimy to sobie obrócić. Jest, mamy to obrócone. Yy, tak. Tu i gdzie bym chciał tą półkę sobie machnąć? Myślę, że ona by gdzieś musiała być tutaj, ta półka. Tak. Mniej więcej tu.
Co potrzebujemy? Potrzebujemy tutaj taki kwadracik, na czym, na którym będziemy mogli, na którym będziemy mogli umieścić coś, na czym będzie stała drukarka. Idę szukać co. Idę szukać co. Może ten profil, co nam został, wykorzystamy. Może jego wykorzystamy. Zobaczę, przemyślę i już do Was wracam. Wiecie co? Minęło z piętnaście dwadzieścia minut. Sprawdziłem sobie wymiary. Bo w sumie myślałem tutaj o urządzeniu wielofunkcyjnym. Sprawdziłem sobie wymiary takiego urządzenia wielofunkcyjnego. Jakbym tutaj dał. I wydaje mi się, że najrozsądniej będzie tą deskę zrobić gdzieś tutaj. Tylko wypuścić ją tutaj mniej więcej z dwadzieścia centymetrów, bo blat będzie wystawał dwadzieścia pięć, jak dobrze kojarzę, tak? Dobrze skojarzyłem? Tak, jakieś dwadzieścia trzy centymetry będzie wystawał tutaj blat za to, czyli mniej więcej tyle. Czyli ja bym sobie tutaj tylko po prostu dwie takie poprzeczki dał po dwadzieścia centymetrów. I jakby była potrzeba, to otworki i wtedy dokręcił blat na tą drukarkę w tym miejscu, bo ta nóżka, ta nóżka jak, do, jak przyjdą kółka, to ona będzie na wysokości trzydziestu centymetrów. Tu nam zostaje czterdzieści z haczykiem. Drukarka ma jakieś czterdzieści pięć centymetrów na czterdzieści. Także nie ma za bardzo miejsca, żeby się tu rządzić. Czyli zostawiamy tak. Znalazłem sobie kawałek takiego kątowniczka. Idę go wyszlifować. Idę go szlifnąć tak, żeby był czysty, bo zardzewiały jest. Yy, haratnę go na dwadzieścia centymetrów, dwa kawałki po dwadzieścia centymetrów. Przyspawam i, i będzie po robocie.
Dobra, wszystko wyszlifowane. Skończone w sumie. Gotowe do malowania. Myślę, że czas operacyjny no w godzinę ciężko. Ciężko. O, w końcu się styknął, gdzie jego miejsce. Dwie godzinki minimum. Lekko licząc, lekko licząc dwie godzinki. O, tak. Co, zostało nam polakierować. Idę, idę sprawdzać, idę sprawdzać, yy, jakie mam kolory farby, jakie bym mógł użyć. Myślę, że będzie pięknie.
Dobra, wszystko wyschło. Mamy piękny, piękny czerwień. Jak się dobrze przyjrzycie, to z dodatkiem złotego. No trochę, że tak powiem, mi nie poszło z tą farbą, no, ale tak jak mówiłem, mam tylko na tą chwilę, w sumie ta już się też prawie skończyła. Już rozmiksowałem z czarną. Pewnie będzie piękny fiolecik na następny jakiś tam projekcik lub poprawki. Hmm. Koła umyłem. Co, zabieramy się za, za składanie tego wszystkiego. Tam są takie koła założone. Są one ułożyskowane. Tu w środku widzicie tulejki, znaczy tulejki, wałki. Tu jest tulejka. Możemy to posmarować. I teraz ze świeżym smarem możemy to śmiało zakładać.
Dobra, na stolik po renowacji skończony. Znaczy takie nasze prawie biurko. Jak ja widzę tą drukarkę, tutaj płytę jakoś bym sobie, sobie dał i po prostu tą drukarkę tutaj, tutaj wrzucał na tą płytę. Yy, może dam płytę tam na całą długość i tutaj taką elkę. Zobaczę, to jest sprawa jeszcze do, do rozwiązania. Nie spieszy mi się z tym. Na spokojnie. Lekko jeszcze miękkie to wszystko. Farba się jeszcze lekko klei. No ale jest zrobione, jak przypas będzie. Możemy się brać za, za coś następnego. Pamiętajcie, subiki, lajki, komentujcie, co myślicie. Straciłem na tym jakieś, myślę, cztery godziny. To tak trzeba było się sprężać, żeby cztery godziny to zajęło. Niby pierdoła, nie? No ale oko cieszy, już mamy zrobione. Dobra, to na razie.